Mówili zgodnie i sportowcy, i ci, którzy do Salt Lake City przyjechali, by im kibicować.
Pięćdziesiąt pięć tysięcy osób zebranych na stadionie zamarło w skupieniu, kiedy amerykańska flaga World Trade Center, jak się nią nazywa, została wniesiona na stadion. Trzy dni leżała w gruzach, podarta na dwie części z wielką wyrwą w środku. Teraz w rękach Gwardii Honorowej złożonej z amerykańskich sportowców, nowojorskich strażaków i policjantów. Moment, który wzruszył Amerykę szczególnie, także oglądających relacje żołnierzy amerykańskich stacjonujących w Afganistanie. Prezydent Bush wygłasza słowo otwarcia w grupie amerykańskich sportowców.
I declare open the Games of Salt Lake City, celebrating the Olympic Winter Games.
Zaraz potem stojąca obok łyżwiarka Sasha Cohen podaje mu telefon komórkowy. Jej mama chce mówić z prezydentem i prezydent telefon przyjmuje. Ludzie, którzy zapłacili ponad trzysta dolarów, żeby przeżyć pierwsze otwarcie zimowych igrzysk w Ameryce od dwudziestu dwóch lat, oglądali spektakl z końcowym rachunkiem trzydziestu jeden milionów dolarów i wielkim znakiem zapytania: kto zapali znicz olimpijski? Kiedy pojawił się człowiek w hokejowej bluzie, rozpoznano Mike'a Eruzione, kapitana olimpijskiej drużyny hokeja, która dwadzieścia dwa lata temu pokonała Rosjan cztery do trzech w czymś, co przeszło do historii olimpiad jako cud na lodzie. Dwudziestu chłopaków z koledżu pokonuje najlepszą drużynę hokejową świata trenera Tichonowa z legendarnym Twietiakiem na bramce, krzyczały wtedy nagłówki gazet. Dziś już nie młodzi chłopcy, a panowie po czterdziestce, jednym ramieniem przenoszą olimpijski płomień z powrotem do Ameryki.
Również my mieliśmy powody do satysfakcji. Znakomicie prezentowała się polska ekipa. Biało-czerwoną flagę wniósł na stadion medalista Mistrzostw Świata i Europy w łyżwiarstwie figurowym Mariusz Siudek. Gościem honorowym igrzysk jest były prezydent Lech Wałęsa, który razem ze światowymi osobistościami reprezentującymi pięć kontynentów wniósł na stadion flagę olimpijską. Lech Wałęsa, laureat pokojowej Nagrody Nobla, jako reprezentant Europy szedł w pierwszym szeregu obok astronauty Johna Glenna. Inne kontynenty reprezentowali noblista Desmond Tutu, złoty medalista w skokach narciarskich Kazuyoshi Funaki i australijska złota medalistka w lekkiej atletyce Cathy Freeman. Kulturę reprezentował słynny reżyser i producent filmowy Spilberg.